Co jakby spowodowało też jakby jako sam zawód, tak, pielęgniarki, co dla ciebie tam było takim wyzwaniem za dużym na tyle, żeby to kontynuować?
To przede wszystkim myślę, że to bardzo zabijało we mnie kreatywność i no głównym powodem myślę, że który spowodował różne inne tam decyzje później było to, że ja w ogóle siebie nie czułam w tym zawodzie.
Mm. Mm.
Ale też tak, no podupadłam na zdrowiu i te kilka miesięcy, no właściwie rok, który przepracowałam w firmie okulistycznej, w gabinetach bez okien, no nierzadko po dwanaście godzin, nie codziennie, ale były takie czasami maratony, na przykład cztery godziny po dwanaście godzin codziennie, gdzie na dworze świeciło słońce, a ja siedziałam w gabinecie, gdzie było zgaszone światło i tam ludzie czytali, coś musiałam na aparatach robić.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Niestety, ale bardzo mocno odbiło się to na moim stanie zdrowia. Plus myślę, że no nie wiem, są ludzie, którzy się decydują na to i na pewno się pojawią jakieś tam komentarze, że ja jestem w wojsku, ja jestem tutaj, tutaj jest gorzej.
Mhm. No tak.